Przetłumaczę ten tekst na język polski, zachowując formę paragrafów, pisząc liczby słownie, poza numerami w tytule rozdziału i używając naturalnego języka polskiego. Chwyć, Panie, tarczę i puklerz i powstań mi na pomoc. Dobądź włóczni i zastawiaj drogę prześladowcom moim. Powiedz duszy mojej, jam jest zbawieniem Twoim. Te słowa z Psalmu trzydzieści pięć, wersety dwa i trzy ukazują głębię wołania Dawida, gdy był otoczony przez wrogów. Nie używał on półśrodków, nie wahał się wołać o pełną i natychmiastową Bożą interwencję. Dziś, drogi bracie, ty również jesteś otoczony. Być może nie przez widzialne armie jak Dawid, ale przez siły o wiele bardziej subtelne i równie destrukcyjne. Współczesne pułapki nie przychodzą z sygnałami ostrzegawczymi. Przebierają się za możliwości, za relacje, za małe ustępstwa, które powoli podkopują twoją wiarę i wysysają twoją duchową siłę. Psalm trzydzieści pięć kontynuuje w wersetach cztery i pięć. Niech będą zawstydzeni i pohańbieni ci, którzy czyhają na życie moje. Niech się cofną i niech się zawstydzą ci, którzy zamyślają zło przeciwko mnie. Niech będą jak plewy na wietrze, a anioł pański niech ich rozproszy. Zauważ tutaj duchową strategię. Dawid nie tylko prosi o ochronę, on wzywa Bożą ofensywę przeciwko swoim przeciwnikom. W tym małym miasteczku w Polsce rodzina odkryła, że ich trudności nie były zwykłymi zbiegami okoliczności. Przez trzy pokolenia spór o ziemię doprowadził do wypowiedzenia przeciwko nim słów przekleństwa. Dziadek odmówił sprzedaży swojej posiadłości za niesprawiedliwą cenę, a kupujący zaangażowany w praktyki okultystyczne przysiągł, że żaden owoc z tej ziemi nie będzie utrzymywał tej rodziny. To, co wydawało się być tylko słowami urazy, ujawniło się jako prawdziwa, duchowa bariera. Czy potrafisz zidentyfikować pułapki, które zostały zastawione na twojej drodze? Ten biznes, który niewytłumaczalnie upadł, gdy wszystko wskazywało na sukces? Ten związek, który zawsze kończy się w ten sam bolesny sposób? Zdrowie, które wydaje się osłabione bez widocznej przyczyny? To mogą być znaki duchowych pułapek. Dokładnie jak opisuje to Dawid w wersecie siódmym. Bo bez powodu zastawili na mnie swoją sieć w dole, który bez przyczyny wykopali dla mojej duszy. Chwała Bogu, ponieważ ten sam psalm, który identyfikuje problem, przynosi również rozwiązanie. Rozpoznanie pułapki jest pierwszym krokiem do jej całkowitego zniszczenia. Módlmy się razem w tym momencie.
Panie Boże, tak jak objawiłeś Dawidowi pułapki jego wrogów, objaw mi teraz każdą ukrytą pułapkę, która powstrzymała moje błogosławieństwa. Gdzie są ukryte sieci? Niech Twoje światło je odsłoni. Gdzie są doły wykopane przeciwko mnie? Niech Twoi aniołowie prowadzą mnie z dala od nich. W imię Jezusa. Amen. Czy czujesz to namaszczenie? Dopiero zaczynamy. Gdy Psalm trzydzieści pięć nadal będzie uwalniany nad Twoim życiem, każda pułapka zostanie nie tylko odkryta, ale całkowicie zniszczona. Moc Psalmu trzydzieści pięć wykracza daleko poza prostą identyfikację duchowych pułapek. Wyposaża nas w boską broń do walki z każdym czarem czy przekleństwem wypowiedzianym przeciwko naszemu życiu. Zauważ, co Dawid ogłasza w wersecie ósmym. Niech przyjdzie na nich zagłada nieoczekiwanie, a sieć, którą zastawili, niech ich samych usidli, niech wpadną w tę samą zagładę. Jest to potężne duchowe prawo. To, co zostało wysłane przeciwko tobie, powróci do swojego pierwotnego źródła. Jest to boska zasada zwrotu, jak czytamy w liście do Galacjan sześć, werset siódmy. Nie łudźcie się. Bóg nie da się z siebie naśmiewać, albowiem co człowiek sieje, to też żąć będzie. W małym polskim miasteczku rodzina kontynuowała swoją podróż duchowego odkrycia. Po zidentyfikowaniu źródła przekleństw znaleźli pastora, który znał moc Psalmu trzydzieści pięć. Nauczył ich, że nie wystarczy tylko rozpoznać problem. Konieczne było aktywowanie duchowej broni, którą Bóg udostępnił w swoim słowie. Drogi bracie, czy słyszysz to? Słowa tego psalmu nie są tylko literami na stronie. Są duchowymi dekretami z mocą, by odwrócić każdą sytuację. W wersecie dziesiątym Dawid ogłasza: Wszystkie kości moje powiedzą, Panie, któż jest jak Ty, który wybawiasz ubogiego od mocniejszego od niego? Tak, ubogiego i potrzebującego od tego, który go ograbia. To jest Twoja pierwsza broń. Werbalna deklaracja. Twoje kości, struktura, która podtrzymuje całe Twoje ciało, powinny ogłaszać nieporównywalność Boga. Kiedy wypowiadasz Psalm trzydzieści pięć, aktywujesz duchową częstotliwość, która niszczy jarzma. Druga broń jest objawiona w wersecie osiemnastym. Będę Cię wysławiał w wielkim zgromadzeniu, wśród licznego ludu będę Cię chwalił. Uwielbienie, szczególnie we wspólnocie, wzmacnia moc Boga przeciwko czarom. Kiedy wielbisz, tworzysz duchowe środowisko, w którym ciemność nie może pozostać. Niech będzie pochwalony Bóg. Dał nam broń, która nie jest cielesna, ale potężna w Bogu do burzenia warowni, jak czytamy w drugim liście do Koryntian dziesięć, werset cztery. Psalm trzydzieści pięć jest jedną z tych potężnych broni.
Trzecią bronią jest boska sprawiedliwość. Zauważ werset dwudziesty czwarty. Sądź mnie według Twojej sprawiedliwości, Panie Boże mój, i nie pozwól, aby się cieszyli z mojego powodu. Nie musisz wymierzać sprawiedliwości własnymi rękoma. Sprawiedliwość Boża jest bardziej precyzyjna i potężniejsza niż jakakolwiek ludzka zemsta. W polskiej rodzinie dziadek próbował przez lata rozwiązać sytuację za pomocą ludzkich środków prawnych bez powodzenia. Dopiero gdy nauczyli się wzywać boskiej sprawiedliwości przez Psalm trzydzieści pięć, sprawy zaczęły się drastycznie zmieniać. Módlmy się z autorytetem w tym momencie. Ojcze Niebieski, aktywuję teraz moc Psalmu trzydzieści pięć przeciwko każdemu czarowi, każdemu przekleństwu, każdemu negatywnemu słowu wypowiedzianemu przeciwko mojemu życiu. Niech Twoja sprawiedliwość powstanie na moją korzyść. Niech to, co zostało wysłane przeciwko mnie, powróci do swojego źródła. Ogłaszam, że żadna broń utworzona przeciwko mnie nie będzie skuteczna w imię Jezusa. Amen. Alleluja. Broń jest w Twoich rękach. A teraz nauczmy się jej używać, aby ostatecznie złamać pułapki. Nadszedł czas, aby przejść od identyfikacji do działania. Psalm trzydzieści pięć nie służy tylko do rozpoznania pułapek. Służy do złamania każdej z nich mocą wypowiedzianego słowa. Jest to metoda, której sam Dawid użył, gdy stanął w obliczu niemożliwych okoliczności. W wersecie siedemnastym woła on: Panie, jak długo będziesz na to patrzył? Ocal moją duszę od ich spustoszeń, moją ukochaną od lwów. To jest pierwszy krok do złamania pułapek, zapytanie Boga jak długo, demonstracja świętej niecierpliwości, która porusza niebiosa. Nie zostałeś stworzony, aby współistnieć z przekleństwami, ale aby żyć w pełnej wolności. Nasza polska rodzina przeszła decydujący moment, gdy najmłodszy syn, już w trzecim pokoleniu dotkniętym, zdecydował, że nie będzie dłużej akceptował tego stanu jako normalnego. Zaczął codziennie ogłaszać Psalm trzydzieści pięć, werset po wersecie, imię po imieniu. Z każdą deklaracją wizualizował niewidzialne łańcuchy łamiące się nad jego rodziną. Drodzy bracia, chcę, żebyście zrobili to samo teraz. Złammy razem te pułapki potężną deklaracją. Powtórz za mną. Spieraj się, Panie, z tymi, którzy się ze mną spierają. Walcz przeciwko tym, którzy walczą przeciwko mnie. Chwyć tarczę i puklerz i powstań mi na pomoc. Poczuj moc tych słów. Każda sylaba jest naładowana niebiańskim autorytetem.
Kiedy ogłaszasz Psalm trzydzieści pięć, zapraszasz samego Boga, aby był Twoim obrońcą w niebiańskich sądach. W wersecie dziewiątym Dawid ogłasza: a moja dusza będzie się radować w Panu, będzie się weselić w Jego zbawieniu. To jest kluczowa zasada. Ogłaszaj zwycięstwo jeszcze zanim zobaczysz je zamanifestowane w naturalnym świecie. Twoja wcześniejsza radość jest demonstracją wiary, która łamie pułapki. Oto praktyczna metoda modlitwy oparta na Psalmie trzydzieści pięć do łamania czarów i duchowych pułapek. Po pierwsze, zidentyfikuj atakowane obszary. Twoje zdrowie, finanse, relacje, umysł lub cel. Po drugie, ogłoś konkretnie werset z Psalmu trzydzieści pięć, który odpowiada temu obszarowi. Dla problemów zdrowotnych werset dwadzieścia siedem. Niech się radują i weselą ci, którzy sprzyjają mojej sprawiedliwej sprawie i niech mówią nieustannie: niech będzie wywyższony Pan, który ma upodobanie w pomyślności swojego sługi. Po trzecie, ustanów okres trzydziestu pięciu dni na cześć Psalmu trzydzieści pięć, aby codziennie ogłaszać te wersety nad każdym atakowanym obszarem. Pewien przedsiębiorca, który stracił wszystko po niewytłumaczalnej serii niepowodzeń, zastosował tę metodę. W dwudziestym pierwszym dniu swoich deklaracji otrzymał nieoczekiwany telefon z propozycją współpracy, która przywróciła wszystko, co stracił i o wiele więcej. Chwała Bogu! Łańcuchy łamią się w tej chwili. Możesz jeszcze nie widzieć tego fizycznymi oczami, ale w duchowym królestwie dzieje się rewolucja na twoją korzyść. Módlmy się z autorytetem. W imię Jezusa łamię teraz każdą pułapkę, każdy czar, każde słowo przekleństwa wypowiedziane przeciwko mojemu życiu, mojej rodzinie, mojemu zdrowiu i moim finansom. Przez moc Psalmu trzydzieści pięć ogłaszam: niech będą zawstydzeni wszyscy, którzy cieszą się z mojego nieszczęścia. Niech się okryją wstydem i hańbą wszyscy, którzy się wywyższają przeciwko mnie. Amen. Boska interwencja dopiero się zaczyna. Jest wzniosły moment w Psalmie trzydzieści pięć, kiedy Dawid rozumie, że nie walczy już sam. Wersety dziewięć i dziesięć objawiają tę chwalebną prawdę. A moja dusza będzie się radować w Panu, będzie się weselić w Jego zbawieniu. Wszystkie moje kości powiedzą: Panie, któż jest jak Ty, który wybawiasz ubogiego od mocniejszego od niego? Drogi bracie, to jest duchowa rzeczywistość, która ustanawia się teraz nad Twoim życiem. Sam Bóg wkracza w Twoją bitwę. To nie są już tylko Twoje modlitwy, Twoje wysiłki czy Twoje strategie. To Pan zastępów manifestujący swoją moc na Twoją korzyść.
W małym polskim miasteczku zaczęło się dziać coś niezwykłego. Po tygodniach ogłaszania Psalmu trzydzieści pięć rodzina była świadkiem tego, co można opisać tylko jako boską interwencję. Człowiek, który rzucił na nich przekleństwo, już nieżyjący od lat, miał bratanka, który przyszedł do ich domu. Ze łzami w oczach wyznał, że zna przekleństwo, które jego wujek rzucił, i poprosił o przebaczenie w imieniu rodziny. Przyniósł ze sobą dokumenty, które dowodziły, że ziemia naprawdę należała do rodziny od początku. Dokumenty, które były ukrywane przez lata. Znaki boskiej interwencji często pojawiają się w nieoczekiwany sposób. W wersetach jedenastym i dwunastym Dawid opisuje: Powstają złośliwi świadkowie, pytają mnie o to, czego nie wiem. Odpłacają mi złem za dobro, przynosząc spustoszenie mojej duszy. Ale zauważ, jak odpowiada w wersetach trzynastym i czternastym. A ja, gdy oni chorowali, przywdziewałem wór. Umartwiałem swoją duszę postem, a moja modlitwa wracała na moje łono. Postępowałem, jakby to był mój przyjaciel czy brat. Chodziłem pochylony, lamentując jak ten, który płacze po swojej matce. To jest potężny klucz. Kiedy Bóg interweniuje, często prowadzi nas, abyśmy odpowiadali na zło dobrem, na przekleństwo błogosławieństwem. Nie jest to pozycja słabości, ale niebiańska strategia, która całkowicie rozbraja wroga. W wersecie szesnastym Dawid opisuje swoich prześladowców, jak obłudni szydercy na ucztach zgrzytali zębami przeciwko mnie. Czy potrafisz zidentyfikować takie osoby w swoim życiu? Tych, którzy uśmiechają się w twojej obecności, ale knują przeciwko tobie, gdy cię nie ma? Psalm trzydzieści pięć jest twoją odpowiedzią na tę sytuację. Jednym z najjaśniejszych przejawów boskiej interwencji jest zmiana okoliczności bez ludzkiego wyjaśnienia. Dokładnie tak, jak stało się z Józefem w Egipcie, który przeszedł z więzienia do pałacu w jeden dzień. Pan może zmienić twój scenariusz tak szybko i tak całkowicie, że wszyscy uznają, to był Bóg. W wersecie osiemnastym Dawid składa obietnicę, którą powinniśmy naśladować. Będę Cię wysławiał w wielkim zgromadzeniu, wśród licznego ludu będę Cię chwalił. Kiedy Bóg interweniuje, nasze publiczne świadectwo staje się częścią boskiej strategii, aby rozszerzyć Jego chwałę i błogosławić innych, którzy stoją w obliczu podobnych sytuacji.
Polska rodzina nie zachowała swojego świadectwa dla siebie. Podzielili się w swoim kościele, jak Psalm trzydzieści pięć złamał przekleństwo trzech pokoleń. To wyzwoliło ruch wyzwolenia w tym małym miasteczku z dziesiątkami innych rodzin doświadczających wyzwolenia z podobnych duchowych pułapek. Módlmy się razem w tym kluczowym momencie. Ojcze Niebieski, tak jak potężnie interweniowałeś w życiu Dawida, interweniuj teraz w mojej sytuacji. Niech aniołowie, którzy działali w Psalmie trzydzieści pięć, zostaną wysłani teraz na moją korzyść. Niech ci, którzy knują przeciwko mnie, będą zawstydzeni, a ci, którzy cieszą się z mojego nieszczęścia, niech będą zawstydzeni. Twoja boska interwencja jest moim dziedzictwem z prawa w Chrystusie Jezusie. Amen. Alleluja. Bóg, który interweniuje, działa właśnie teraz na Twoją korzyść. Gdy zbliżamy się do zakończenia Psalmu trzydzieści pięć, Dawid objawia nam chwalebny rezultat boskiej interwencji, całkowite wyzwolenie, bez pozostałości, bez resztek ucisku. Zauważ, co ogłasza w wersetach dziewiętnaście do dwudziestu jeden. Niech się nie cieszą z mojego powodu moi wrogowie bez powodu. Niech nie mrugają oczyma ci, którzy mnie nienawidzą bez przyczyny. Bo nie mówią o pokoju, lecz przeciwko spokojnym na ziemi obmyślają zdradliwe słowa. Otworzyli przeciwko mnie swoje usta. Mówią: ha, ha, nasze oczy to widziały. Drogi bracie, to jest wierny portret tych, którzy knuli przeciwko tobie. Ludzi, którzy cieszyli się z twoich trudności, którzy mówili kłamstwa, którzy otwierali swoje usta z fałszywymi oskarżeniami. Ale zauważ, jak Dawid odpowiada w wersecie dwudziestym drugim. Ty, Panie, widziałeś to. Nie milcz. Panie, nie oddalaj się ode mnie. Oto sekret. Kiedy Bóg widzi, nie pozostaje w milczeniu. Całkowite wyzwolenie zaczyna się, gdy zrozumiesz, że Pan nie tylko obserwuje twoją sytuację, On aktywnie interweniuje, aby ją zmienić. Nasza polska rodzina doświadczyła tego w niezwykły sposób. Po wyznaniu bratanka i zwrocie dokumentów stało się coś jeszcze głębszego. Choroby, które dotykały różnych członków rodziny, od niewytłumaczalnych problemów z sercem po schorzenia autoimmunologiczne, które przeczyły diagnozom, zaczęły znikać. Lekarze byli zdumieni. Nie było naukowego wyjaśnienia, tylko manifestacja całkowitego wyzwolenia, które obiecuje Psalm trzydzieści pięć. Werset dwudziesty trzeci kontynuuje. Przebudź się i zbudź na mój sąd, na moją sprawę, mój Boże i mój Panie. Kiedy Bóg budzi się dla twojej sprawy, nic nie pozostaje takie samo.
To tak, jakby cała niebiańska armia mobilizowała się na Twoją korzyść. W swojej pracy, w interesach, które wydawały się przeklęte, polska rodzina była świadkiem imponującego zwrotu sytuacji. Te same ziemie, które nie rodziły od lat, zaczęły dawać owoce w obfitości. Te same biznesy, które wielokrotnie bankrutowały, zaczęły prosperować. Te same relacje, które były zerwane, zaczęły się odnawiać. Całkowite wyzwolenie nie ogranicza się do jednego obszaru, rozciąga się na wszystkie aspekty Twojego życia. Werset dwudziesty siódmy ogłasza: Niech śpiewają i cieszą się ci, którzy sprzyjają mojej sprawiedliwej sprawie, i niech mówią nieustannie: niech będzie wywyższony Pan, który kocha pomyślność swojego sługi. Zauważ te potężne słowa: Pan kocha pomyślność swojego sługi. Twoje wyzwolenie nie jest częściowe. Obejmuje dobrobyt, zdrowie, spokój umysłu, odnowione relacje i odnowiony cel. Jednym z najpiękniejszych owoców całkowitego wyzwolenia jest transformacja strachu w zwycięstwo. Na początku psalmu Dawid był otoczony, przyparty do muru, zagrożony. Na końcu, w wersecie dwudziestym ósmym ogłasza z ufnością: A mój język będzie mówił o Twojej sprawiedliwości i o Twojej chwale przez cały dzień. Nie więcej słów rozpaczliwej prośby, ale deklaracje zwycięstwa i wdzięczności. To dokładnie ta transformacja dzieje się w Twoim życiu teraz, gdy moc Psalmu trzydzieści pięć jest uwalniana nad Tobą. To, co wcześniej było powodem strachu, teraz będzie Twoim największym świadectwem. Módlmy się z wiarą. Ojcze Niebieski, przyjmuję teraz całkowite wyzwolenie obiecane w Psalmie trzydzieści pięć. Ogłaszam, że żadna broń, żadne przekleństwo, żadna pułapka nie pozostanie w moim życiu. Gdzie był niedostatek, przyjmuję obfitość. Gdzie była choroba, przyjmuję zdrowie. Gdzie było zamieszanie, przyjmuję jasność celu. Mój język będzie mówił o Twojej sprawiedliwości i o Twojej chwale przez cały dzień. W imię Jezusa. Amen. Chwała Bogu. Bitwa jest wygrana, a owoce zwycięstwa już się manifestują. Teraz, gdy doświadczyliśmy boskiej interwencji i całkowitego wyzwolenia przez moc Psalmu trzydzieści pięć, musimy nauczyć się, jak utrzymać tę zdobytą wolność. Wolność nie jest tylko wydarzeniem, jest stylem życia, który musi być kultywowany codziennie.
Sam Dawid uczy nas tej zasady w ostatnim wersecie Psalmu trzydzieści pięć, dwadzieścia osiem. A mój język będzie mówił o Twojej sprawiedliwości i o Twojej chwale przez cały dzień. Zauważ, że nie mówi okazjonalnie lub kiedy sobie przypomnę. Ustanawia zobowiązanie do ciągłej wdzięczności i chwały. W małym polskim miasteczku rodzina zrozumiała, że po trzech pokoleniach duchowej niewoli będą musieli ustanowić nowe praktyki, aby utrzymać zdobytą wolność. Ustanowili codzienny moment, wczesnym rankiem, aby wspólnie ogłaszać kluczowe wersety z Psalmu trzydzieści pięć. Ta prosta praktyka wzniosła mur duchowej ochrony wokół nich. Drogi bracie, chcę podzielić się z Tobą trzema fundamentalnymi strategiami, aby pozostać wolnym od wszelkich nowych duchowych pułapek. Po pierwsze, ustanów codzienną rutynę prorockich deklaracji. Wybierz trzy wersety z Psalmu trzydzieści pięć, które najbardziej przemówiły do Twojego serca i ogłaszaj je na głos każdego ranka. Pamiętaj, że Twój język ma moc życia i śmierci. Kiedy ogłaszasz słowo, uwalniasz aniołów, aby działali na Twoją korzyść. Po drugie, praktykuj duchową czujność. W wersecie dziewiętnastym Dawid modli się: Niech się nie cieszą z mojego powodu moi wrogowie bez powodu, niech nie mrugają oczyma ci, którzy mnie nienawidzą bez przyczyny. Bądź czujny na znaki nowych pułapek, nagłe blokady, powtarzające się problemy lub intensywne ataki na twój umysł. Szybko je identyfikuj i natychmiast zastosuj moc Psalmu trzydzieści pięć. Po trzecie, pozostań we wspólnocie. Całkowite wyzwolenie nie zostało zaprojektowane, aby doświadczać go w izolacji. Werset osiemnasty przypomina nam: Będę Cię wysławiał w wielkim zgromadzeniu, wśród licznego ludu będę Cię chwalił. Istnieje szczególna ochrona we wspólnocie świętych, w dzieleniu się świadectwami i we wspólnej modlitwie. Jeden z członków polskiej rodziny, gdy przeprowadził się do innego miasta z powodów zawodowych, zaczął doświadczać powrotu niektórych starych problemów. Dopiero gdy połączył się z nową wspólnotą wiary i podzielił się swoim świadectwem, ochrona została przywrócona. Nie lekceważ mocy wspólnoty. Aby wzmocnić swoje wyzwolenie, ogłaszaj codziennie: Jestem wolny przez boską interwencję. Pan spiera się z tymi, którzy spierają się ze mną i walczy przeciwko tym, którzy walczą przeciwko mnie. Żadna broń utworzona przeciwko mnie nie będzie skuteczna.
Pan ma upodobanie w pomyślności swojego sługi. A kiedy poczujesz jakikolwiek atak próbujący powrócić, módl się natychmiast. Ty, Panie, widziałeś to, nie milcz. Panie, nie oddalaj się ode mnie. Przebudź się i zbudź na mój sąd, na moją sprawę. Mój Boże i mój Panie. Psalm trzydzieści pięć, wersety dwadzieścia dwa i dwadzieścia trzy. Drodzy bracia, największą nagrodą utrzymanej wolności jest niewzruszony pokój, który ona produkuje. To ta wewnętrzna pewność, że bez względu na to, co przyjdzie przeciwko tobie, Pan zastępów jest po twojej stronie, spierając się z tymi, którzy spierają się z tobą. Módlmy się razem tą modlitwą utrzymania wolności. Ojcze Niebieski, tak jak wyzwoliłeś mnie przez moc Psalmu trzydzieści pięć, naucz mnie pozostać wolnym. Niech mój język nadal mówi o Twojej sprawiedliwości i o Twojej chwale każdego dnia. Ustanów ognisty mur wokół mnie i postaw swoich aniołów na straży nad moim życiem, moją rodziną i moimi drogami. W imię Jezusa. Amen. Dotarliśmy do kulminacyjnego momentu tej potężnej podróży przez Psalm trzydzieści pięć. Pamiętasz pytanie, które zadaliśmy na początku? Jakie niewidzialne pułapki blokują Twoje błogosławieństwa? Teraz mamy nie tylko odpowiedź, ale kompletne rozwiązanie. Przez moc Psalmu trzydzieści pięć każda pułapka została odsłonięta, każdy czar został złamany, a boska interwencja ustanowiła nową rzeczywistość nad Twoim życiem. Wielka nagroda, którą obiecałem na początku, jest teraz w Twoich rękach. Niewzruszony pokój, który przychodzi z wiedzy, że Wszechmogący Bóg osobiście spiera się z tymi, którzy spierają się przeciwko Tobie. Nie ma cenniejszego skarbu niż ta pewność. W małym polskim miasteczku rodzina nie tylko doświadczyła wyzwolenia i odnowienia, stali się kanałem wyzwolenia dla całej społeczności. Ich świadectwo zainspirowało innych do szukania własnego wyzwolenia przez Psalm trzydzieści pięć, a duchowy zwrot zmienił cały region. Ta sama moc jest dostępna dla ciebie teraz. Boska interwencja, której doświadczyłeś dzisiaj przez ten psalm, nie jest tymczasowa, jest trwała i transformująca. Jak Dawid ogłosił w ostatnim wersecie: a mój język będzie mówił o Twojej sprawiedliwości i o Twojej chwale przez cały dzień, i o Twojej chwale przez cały dzień. Niech to będzie również Twoją deklaracją od tej chwili. Drogi bracie, nie zatrzymuj tylko dla siebie tego skarbu wyzwolenia.
Podziel się tym filmem z kimś, o kim wiesz, że zmaga się z duchowymi bitwami. Ta sama boska interwencja, której doświadczyłeś, może dotrzeć do Twoich bliskich przez Twój prosty akt dzielenia się. I nie przegap naszego następnego przesłania o tajemnym psalmie, który otwiera finansowe drzwi w dwadzieścia cztery godziny. Aktywuj powiadomienia, aby być pierwszym, który otrzyma to słowo dobrobytu. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże Twojego serca i Twojego umysłu w Chrystusie Jezusie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.